Siemaneczko, drodzy widzowie, patrzcie, co mamy. Takiego lucky bloczka zdobyłem przed sekundą. Zero przed sekundą. Ale widzicie, ile mam hajsu? 500. Orkala. A jak to by był Orkalier Orkiela? To z chęcią. No to ogólnie jest mój najlepszy brain. Nie, mój najlepszy jest tu. O, Extinct Tralala radioaktywny. No. Więc ogólnie dzięki łowieniu takie brainrody da się zdobyć, więc mamy Los Orcalitos. Znaczy Los Tralalelitos, ale Los Orcalitos też. Co ja na prywatu gram? O, słabo. Elefanto widzowie. To jest gotowe. No. Siema, it's Oliver. O, jaki bocik tu przyszedł? Spierdzielaj. Co to za bambiczek? Ja go mogę mieczem bić. Pa. Haha, jaki bambik. Debil. Hahaha. Bambik. Czekaj, co? Orkan. Podgłośnie. Tu trzymam jednego bombardilo dla kolegi. O, ale jaki bocik w ogóle wyszedł. O, wyszedł od razu. Bo zobaczył, że jesteśmy zbyt prosowaci. On się czuje, jakby grał na jakimś, nie wiem, prywatu. A ja na prywacie nie gram. Ja najlepiej sobie wezmę i wykopię pułapki. I postawię te pułapki dwie. Ojej. Ty.
Siemanko, jutro gdzie, Wojciechu? Aha.
To jest moja baza ogólnie.
No tak, no ale a co? Jak nie ma pracy, no to każdy dzwoni.
Ty.
Pyta o pracę.
Ty. Nie ma.
Chyba tak. Albo jutro może po 15, myślą, jak bliżej będą mieli, wiesz?
No.
No. A to tam taki.
No dobra. No. No tam jest ten taki kabel, by można było ten czujniki zobaczyć. Tą działkę tu trzeba było to mówić później i chuj. No można by zobaczyć. No. Ja tam sobie życzę.
Okej. Może kiedyś wpanie tego kofanto.
No dobra, okej. Dobra, Wojciech, to zobaczymy.
Bo widzicie, potrzebuję do rebirfa kokofantu i elefantu.
No dobra, na razie.
No, więc mam tyle rebirfów. No. Czekaj. What? Wezmę se. Dzięki. Sobie pokazałaś. Masz takiego brainrotka fajnego.
Girafa Celeste.
Ha, dobrze. Bambiczek. Czekaj, spróbujemy. Pyk. Czekaj, zobaczę, za ile mam jeszcze. Jakie tu bazy. 50 sekund. 5 milionów. Jeszcze stać ta Dragon Cameloni. Pyk, pyk, dawaj, dawaj, dawaj. O kurde. O ty. Ty, co jest? Ej, widzowie, co jest? XD? Co się stało? Dało mi się. Nie ukradła. Taki bloczek ile jeszcze? Minut. 3 minutki. Te lucky bloki sobie otworzymy. Zobaczymy, co to jest drobniej. Dobra, ja ci drugi raz tak zrobię. Zrobię teraz to na końcu. Zobaczymy, gdzie te brainrot znikają ogólnie. Gdzie to postawię? Czekaj, gdzie to? Kurde, znowu mi wyszło.
Michałowi Flisowi.
Zaraz będę musiał głos. Nie.
No.
Rhino Toaster.
Tak już tam napisał w kopercie, na kopercie, wiesz?
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
No kupiłem na poczcie. No. Napisałem.
Los Orcalitos.
O ty. Myślę.
Że koło podbiegunowe do świętego Mikołaja.
A, zaraz. Może no. Dawaj, zamieniaj. Widzowie, patrzcie, jak trolujemy. Widzowie, patrzcie, jaki troller jestem.
Na razie oprócz tego nie ten. Bo musi to wyrosnąć jedno tylko wiesz? Dobrze, zaraz to zrobię. Jeszcze jajko jedno. To jest tam to trzymaj.
Rhino Tree.
Tak. Ja się straszyłam, myślałam, że to
Ty serio, ja gram. Privatu?
Cupcake Koala.
O kurde. Ty. Dobrze.
To nie, tak z gęby toku.
No. Michał, ale chyba już pół godziny minęło.
Nie! 20 minut!
Jak przyszliśmy, od razu grałeś.
Nie minęło dopiero 20 minut.
No.
Serio mówię.
Tak.
Większe gówno niż ostatnio.